Ignacy siedział na podłodze swojej starej, drewnianej chaty, niezdarnie wyciągając pipetkę z ciepłym mlekiem w stronę maleńkiego, ślepego wilczka. Ten, drżąc całym swoim małym ciałkiem, desperacko wciskał mokry nosek w jego żylastą, przesiąkniętą zapachem smaru dłoń. Do drzwi ktoś natarczywie zapukał. Na progu stał młody dzielnicowy, a za jego ramieniem majaczyła surowa postać miejscowego leśniczego. Panie Ignacy, po wsi poszła fama, że trzyma pan dzikie zwierzę. Zgodnie z prawem trzeba je zabrać. Uśpią go, sam pan rozumie. Ignacy powoli, ze stęknięciem, podniósł wzrok z nad podłogi. Spojrzał na swoją starą, skrzypiącą protezę, potem na bezbronny kłębek życia u swoich stóp i po raz pierwszy od wielu lat w jego głosie nie było zwykłej goryczy, a zabrzmiała stal. To nie jest dzikie zwierzę. To podrzutek. A podrzutków, panie władzo, u nas na wsi od wieków się nie usypia. Ratuje się ich. Ale żeby zrozumieć, jak zgorzkniały na cały świat starzec znalazł się w tym punkcie, gdzie los małej istoty stał się dla niego ważniejszy od prawa i własnego bezpieczeństwa, trzeba cofnąć się o 3 dni. Przyjaciele, a co wy byście zrobili na miejscu bohatera? Próbowalibyście go uratować wbrew prawu, czy byście go oddali? Napiszcie w komentarzach po prostu ratowałbym albo oddałbym. Zobaczymy, ilu jest wśród nas ludzi gotowych iść do końca. A wszystko zaczęło się 3 dni temu, w chłodny, szary poranek, kiedy jedynym rozmówcą Ignacego było stare radio i jego własne mruczenie pod nosem. Świt nad wsią wstawał powoli i niechętnie, przecedzając przez niskie chmury szare, bezbarwne mleko. Dla Ignacego poranek zaczynał się nie od tego światła, a od tępego bólu w starych kościach i codziennego rytuału, którego nienawidził z całej duszy. Usiadł na łóżku, zwieszając jedyną nogę na zimną, drewnianą podłogę i przez kilka minut po prostu siedział, zbierając siły. Obok, przy krześle, czekał na niego on, zimny, obojętny towarzysz ostatnich lat. Proteza. Skrzypienie pasów i głuchy trzask zamków w porannej ciszy brzmiały jak wyrok, który wydawano mu każdego nowego dnia. Podniósłszy się, Ignacy, ciężko opierając się na lasce, powłóczył nogami do kuchni. Na stole samotnie stała szklanka z tabletkami. Wycisnął na pomarszczoną dłoń jedną białą pigułkę na ciśnienie, wrzucił do ust i popił prosto z czerpaka wczorajszą, pachnącą żelazem wodą. Jego dom był dokładnym odbiciem jego duszy. Kurz cienką warstwą leżał na parapecie, gdzie kiedyś kwitły pelargonie jego zmarłej żony. W kącie nad poczerniałym świętym obrazem czaił się pająk.
Ale głównym gospodarzem była tu cisza, gęsta, przytłaczająca, przerywana jedynie skrzypieniem protezy i jego własnym ciężkim oddechem. Jedynym wspomnieniem o innym życiu była wyblakła fotografia na ścianie. Młody, barczysty Ignacy w rozpiętej koszuli z dumą obejmuje atrapę chłodnicy swojego wiernego stara. W oczach siła, w uśmiechu pewność siebie człowieka, którego życiem jest droga. Ta sama droga, która najpierw dała mu wszystko, a potem wszystko odebrała. Narzuciwszy starą kufajkę, wyszedł na zewnątrz. Wilgotny wiatr od razu wdarł się pod kołnierz. W wiejskim sklepie za ladą przywitała go sklepowa, pani Zofia. Dzień dobry, panie Ignacy. Skinęła głową bez szczególnej radości, ale po sąsiedzku. Ignacy milcząc wskazał na półkę z chlebem. Co, znowu pół bochenka? Nie mogła się powstrzymać pani Zofia. Przecież zczerstwieje, panie Ignacy. A dla kogo mam brać? Mruknął, nie podnosząc wzroku. Mnie samemu to i na 3 dni starczy. Podał zmięte banknoty, zabrał chleb w starej siatce i już odwracając się do wyjścia dodał, jakby przepraszając cały świat za swoje istnienie. Zresztą i mąka już nie ta, smaku nie trzyma. Pani Zofia tylko westchnęła za nim. Wróciwszy do swojej zimnej chaty, położył pół bochenka chleba na pustym kuchennym stole. Ten mały, samotny kawałek pieczywa był najdokładniejszym pomnikiem jego samotności. Usiadł przy oknie i wpatrzył się w szarą ulicę. Przed nim był kolejny długi, pusty dzień, dokładna kopia wczorajszego. I Ignacy nie podejrzewał, że ten dzień będzie ostatnim w jego dobrze znanym, zamkniętym w żalu i bólu świecie. Dzień wypalił się tak samo niepostrzeżenie i szaro, jak się zaczął. Zmierzch zgęstniał za oknem i dom pogrążył się w chłodnym, przenikliwym mroku, który niechętnie rozpraszało jedynie sinawe światło starego telewizora marki Rubin. Ignacy oglądał jakiś czarno-biały film wojenny. Tam wszystko było jasne, tu swoi, tu wrogowie, tu bohaterstwo. Nie to, co w jego obecnym życiu, gdzie wrogiem była sama cisza w domu i własne odbicie w ciemnym ekranie. Nagle przez trzask filmowej strzelaniny do jego uszu dotarł obcy dźwięk. Cichy, żałosny pisk, jakby zabłąkanego kurczaka. Przesłyszało mi się. Machnął ręką Ignacy, podgłaśniając. Nie chciał, żeby cokolwiek z zewnętrznego świata wdzierało się do jego budowanej latami twierdzy. Ale pisk się powtórzył, tym razem natarczywiej, tuż za drzwiami. Co za licho! Mruknął, podnosząc się z kanapy.
Biorąc do ręki ciężki pogrzebacz, którym dawno nie poruszał węgli w piecu, z ostrożnością uchylił drzwi. Zimne nocne powietrze uderzyło go w twarz. Na ganku, prosto na wytartej wycieraczce, stało zwykłe kartonowe pudło po cukrze albo kaszy. Do reszty sumienie stracili śmieci podrzucać, zagotował się Ignacy, zamachując się pogrzebaczem, żeby strącić pudło z ganku. Ale w tym momencie z pudła znowu dobiegł ten sam żałosny pisk i coś w środku się poruszyło. Ignacy zamarł. Powoli opuścił pogrzebacz i z trudem klękając na jedno kolano, zajrzał do środka. Na starej, brudnej szmacie leżał maleńki, ślepy kłębek ciemnej sierści, drżący czy to z zimna, czy ze strachu. Szczeniak? Kociak? Ignacy nie mógł rozpoznać. A obok żywego kłębuszka leżała złożona na czworo kartka z zeszytu w kratkę. Palce, stwardniałe od smaru i żelaza, niezgrabnie rozwinęły liścik. Koślawe, skaczące litery napisane, jak się zdawało, w strasznym pośpiechu, składały się w krótkie, urwane zdania. Wybacz, matkę zabili, jego nie mogłem. Daj mu szansę. Ignacy czytał te słowa i świat wokół niego przestał istnieć. Ucichła strzelanina w telewizorze, ucichł wiatr, który huczał w kominie. Przeczytał liścik jeszcze raz i jeszcze raz. Mróz przebiegł mu po plecach, taki, jakiego nie czuł nawet w najsroższą zimę. Matkę zabili. A więc to nie jest szczeniak. Wilczek. Dzikie zwierzę. Ale nie to wstrząsnęło Ignacym. Ogłuszyły go ostatnie trzy słowa. Daj mu szansę. To nie była prośba. To był krzyk duszy innego człowieka, zapędzonego w taki sam ślepy zaułek, w jakim sam Ignacy tkwił od wielu lat. Szansa, której nikt mu nie dał po tamtym wypadku. Szansa, o którą on sam przestał już prosić nawet Boga. W piersi, gdzie zazwyczaj czuł tylko tępy ciężar żalu i samotności, coś drgnęło i boleśnie ukłuło. Spojrzał na drżący kłębek, który ślepo wciskał nosek w ściankę pudła w poszukiwaniu ciepła. Potem znowu na liścik w swojej dłoni. Wiatr targał kartką, jakby chciał ją wyrwać i unieść precz tę straszną spowiedź. A Ignacy klęczał na swoim zimnym ganku, patrzył na bezbronne, piszczące życie i po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna nie wiedział, co ma dalej robić.
Zamknąć drzwi i zostawić go na pewną śmierć z zimna, jak podpowiadał jego zgorzkniały rozum? Czy wpuścić do domu kłopot, jak błagało coś dawno zapomnianego w najgłębszych zakamarkach jego duszy? Minuta rozciągnęła się w wieczność. Ignacy klęczał przed otwartymi drzwiami, a w jego wnętrzu walczyły dwa światy. Jeden, znajomy i gorzki, syczał: to dzikie zwierzę, wyrzuć go do rowu i po sprawie. Czy tobie ktoś pomógł? Nie, więc i ty się nie wtrącaj. To nie twoja wojna. A drugi świat, który Ignacy uważał za dawno pogrzebany, milczał. Po prostu pokazywał mu obraz. Maleńki, ślepy kłębek, drżący na progu jego domu i cztery koślawe słowa na kartce z zeszytu. Daj mu szansę. To zdanie, napisane obcą ręką w chwili rozpaczy, okazało się silniejsze niż cała jego wieloletnia uraza. Nie wiedział, kim był ten człowiek, który zabił wilczycę i kto nie potrafił podnieść ręki na jej dziecko. Ale czuł jego ból. Ale
Ignacy powoli, jakby bojąc się spłoszyć własną decyzję, podniósł pudło. Wkroczył za próg, wpuszczając do domu nocny chłód i zamknął za sobą drzwi. W chacie od razu zrobiło się ciasno. To małe pudło z piszczącym życiem w środku wypełniło całą pustą, dudniącą przestrzeń.
Postawił je na podłodze przy piecu, gdzie zachowało się jeszcze trochę ciepła. Wilczek, czując je, zaskomlał głośniej. Głodny. I tu Ignacy stanął przed pierwszym problemem. Co robić? Czym go karmić? Krowiego mleka, czuł to instynktownie, nie można. Po raz pierwszy od wielu miesięcy włączył nie telewizor, a stary buczący laptop, prezent od syna na urodziny, którego prawie nie używał. Palce przyzwyczajone do surowego metalu niezdarnie stukały w klawisze. Czym karmić nowonarodzonego wilczka? Internet, ta niezrozumiała dla niego pajęczyna, po minucie dał odpowiedź. Idealnie, kozie mleko, przez pipetkę albo smoczek, co 2-3 godziny. Kozie mleko. To do sąsiadki, babki Marii, trzeba iść. Ale nie teraz, w nocy. Pipetka. Ignacy nagle sobie przypomniał. Otworzył starą komodę, gdzie wymieszane z dokumentami leżała apteczka zmarłej żony. Pachniało z niej kroplami na serce i suszonymi ziołami. Przebierając bandaże i buteleczki, natknął się na nią. Małą, szklaną pipetkę ze sparciałą, gumową końcówką. Mleka nie było, ale była woda. Zagotował czajnik, ostudził trochę wody, nabrał jej do pipetki i znowu usiadł na podłodze obok pudła. No, dawaj, znajdo! Zachrypiał i sam się zdziwił swojemu głosowi. Ostrożnie końcówką pipetki dotknął maleńkich warg wilczka. Ten najpierw się cofnął, a potem instynkt wziął górę. Wczepił się w pipetkę i zaczął chciwie zrywami ssać ciepłą wodę.
Ignacy patrzył, jak porusza się gardło zwierzęcia, jak ono, ufając mu bezgranicznie, przytula się do jego ręki. Jego ogromne, spracowane dłonie, które kiedyś żelaznym uściskiem trzymały kierownicę wielotonowego stara, teraz drżały ze strachu, by nie uszkodzić tego maleńkiego, tlącego się stworzenia. W tym momencie nie myślał o swojej chorej nodze, o niesprawiedliwości życia, o samotności. Cały jego wszechświat skurczył się do rozmiaru tego kartonowego pudła i dźwięku, z jakim wilczek pił wodę. To była pierwsza od wielu lat noc, kiedy cisza w domu Ignacego nie była pusta. Była wypełniona cichym sapaniem i oczekiwaniem na następne karmienie. I to była pierwsza noc, kiedy zasypiając myślał nie o przeszłości, a o jutrzejszym dniu. Bo jutro trzeba było zdobyć koziego mleka. Rano Ignacy obudził się na długo przed świtem. Obudził go nie budzik i nie ból w kościach, a cichy, stanowczy pisk z pudła. Po raz pierwszy od wielu lat jego dzień miał jasny, niecierpiący zwłoki cel – zdobyć mleko. Zebrałszy się, skierował się prosto do domu sklepowej Zofii, która trzymała dwie kozy. Zapukał w furtkę, czując się niezręcznie, jak uczeń przyłapany na wagarach. Panie Ignacy, co pan o tak wczesnej porze? Zdziwiła się Zofia, wychodząc na ganek w narzuconym na ramiona kożuchu. Mleka, Zosiu. Starając się, by głos brzmiał jak zwykle, mruknął Ignacy. Koziego, litr poproszę. Zofia uniosła brwi. Znała Ignacego od 30 lat i była pewna, że on koziego mleka nie cierpi. Dla pana? Od kiedy to? Ciśnienie skacze, że leczyć się pan postanowił. Nie pańska sprawa, uciął Ignacy, czując, jak zaczynają go piec policzki. Mówiłem, że potrzebuję. Zofia wzruszyła ramionami, ale ciekawość w jej oczach zapłonęła z nową siłą. Przyniosła mu słoik z ciepłym, świeżym mlekiem. Kiedy Ignacy podawał pieniądze, nie wytrzymała. Koceka pan przygarnął, czy co? Coś w tym stylu, rzucił Ignacy, schował słoik za pazuchę i nie żegnając się, ruszył w swoją stronę. To coś w tym stylu wystarczyło, żeby do południa cała wieś huczała. Plotka, przekazywana z domu do domu, obrastała w niewiarygodne szczegóły. Ktoś mówił, że Ignacy przywlókł do domu rannego rysia, inni, że znalazł miot lisów. Ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Ponury i odludek Ignacy, który nawet ludziom dobrego słowa nie powiedział, nagle zajmuje się jakimś zwierzęciem.
Ignacy tych plotek nie słyszał. Był całkowicie pochłonięty opieką. Karmienie co 3 godziny zmieniło jego dzień w sensowny rytuał. Urządził pudło, wykładając je starymi, ale czystymi szmatami. Rozmawiał z wilczkiem, najpierw krótkimi, mrukliwymi zdaniami, a potem coraz cieplej opowiadając ślepemu kłębkowi o swoim starze, o trasach, o dawno zmarłej żonie. Sam nie zauważył, jak pękła i zaczęła się kruszyć zbroja na jego sercu. Nieszczęście przyjechało wieczorem zdezelowanym policyjnym polonezem. Samochód zatrzymał się przy jego bramie, a z niego wyszło dwóch. Młody dzielnicowy Paweł, którego Ignacy pamiętał jeszcze jako chłopca, i nieznajomy ponury mężczyzna w mundurze leśniczego. Serce Ignacego runęło w dół i zamarło. Wszystko zrozumiał. Dzień dobry, panie Ignacy! Z zakłopotaniem zaczął Paweł, podchodząc do ganku. Proszę się nie denerwować, to tylko sprawdzenie. Wpłynęło zgłoszenie. Jakie znowu zgłoszenie? Celowo opryskliwie zapytał Ignacy, zasłaniając sobą drzwi. Obywatelu! Wyszedł naprzód leśniczy i od jego lodowatego, zmęczonego głosu Ignacemu zrobiło się zimno w środku. Otrzymaliśmy informację, że nielegalnie przetrzymuje pan dzikie zwierzę. Zgodnie z prawem jesteśmy zobowiązani je odebrać. Wilczek w domu, jakby wyczuwając zagrożenie, cienko i żałośnie zapiszczał. Leśniczy i dzielnicowy spojrzeli po sobie. Teraz nie mieli już wątpliwości. Proszę otworzyć! Już stanowczej powiedział leśniczy. Nie utrudniajmy, zwierzę zostanie przewiezione na stację. O jego dalszym losie zadecydują tam. Sam pan rozumie, najprawdopodobniej uśpienie, tak będzie humanitarniej. Ignacy spojrzał na beznamiętną twarz leśniczego, na zakłopotaną twarz Pawła i w tym momencie cały jego strach wyparował. Zamiast niego pojawiła się zimna, niezłomna wściekłość. Wściekłość nie na tych ludzi w mundurach, ale na cały niesprawiedliwy świat, który najpierw odebrał mu życie, a teraz przyszedł zabrać ten maleńki sens, który dopiero co odnalazł. W milczeniu odwrócił się i wszedł do chaty. Po chwili wyszedł z powrotem, niosąc na rękach maleńkiego wilczka i usiadł prosto na podłodze, osłaniając go swoim ciałem. Leśniczy i dzielnicowy w milczeniu patrzyli, jak starzec, niezdarnie stękając, siada na zimnych deskach podłogi, osłaniając sobą maleńki, piszczący kłębek. W tym prostym geście było tyle desperackiej i cichej determinacji, że młody Paweł mimowolnie przełknął ślinę. Panie Ignacy, niech pan nie wygłupia! Łagodnie, niemal błagalnie powiedział. Niech pan wstanie. Po co panu to wszystko? To przecież wilk. Co pan z nim zrobi, jak dorośnie?
Do tego trzeba jeszcze dożyć, chrapliwie odpowiedział Ignacy, nie patrząc na niego. Jego wzrok był utkwiony w wilczku, który, czując ciepło, ucichł i wtulił nosek w jego dłoń. Leśniczy ciężko westchnął. Widział już takie rzeczy. Samotni staruszkowie przywiązujący się sercem do dzikich zwierząt. Zazwyczaj kończyło się to źle. Obywatelu, powtarzam po raz ostatni. Jego głos stał się twardy jak zmarznięta ziemia. Łamie pan prawo. Proszę wydać zwierzę. Niech nas pan nie zmusza do użycia siły. Ignacy powoli podniósł na niego wzrok. W jego spojrzeniu nie było strachu. Nie było też zwykłej, zastarzałej złości na cały świat. Była tylko spokojna, ciężka jak kamień pewność. Spojrzał na swoją starą, skrzypiącą protezę, ten wieczny symbol tego, jak system i przypadek zmieliły jego życie. Potem przeniósł wzrok na bezbronny kłębek życia u swoich stóp. I przemówił. Jego głos, zazwyczaj mrukliwy i niezadowolony, brzmiał równo i donośnie w panującej ciszy. To nie jest dzikie zwierzę. To podrzutek. Leśniczy chciał coś odpowiedzieć, ale Ignacy nie dał mu dojść do słowa, kontynuując tak samo spokojnie i dobitnie, patrząc prosto w oczy młodemu dzielnicowemu. A podrzutków, panie władzo, u nas na wsi od wieków się nie usypia. Ratuje się i... Te proste słowa uderzyły jak obuchem w głowę. Nie pochodziły z kodeksu, nie z regulaminu. Pochodziły z innej, starszej prawdy. Dzielnicowy Paweł odwrócił wzrok. Nagle zrobiło mu się wstyd. Leśniczy zmarszczył brwi. Jego urzędowy, pewny wyraz twarzy na chwilę drgnął. Spodziewał się krzyków, gróźb, błagań, wszystkiego. Ale nie tego. Nie tej cichej lekcji człowieczeństwa od kulawego, upartego starca. Na ganku zawisła ciężka cisza. Słychać było tylko, jak szeleszczą na wietrze stare liście i mruczy silnik poloneza czekającego na swoich pasażerów. Ignacy wykonał swój ruch. Przekroczył granicę, za którą nie było już powrotu do dawnego, samotnego i pustego życia. Teraz nie był już tylko emerytem Ignacym. Był obrońcą. I czekał, co zrobi system w odpowiedzi. Złamie go, czy się cofnie. Cisza na ganku stała się tak gęsta, że wydawało się, że można jej dotknąć. Leśniczy patrzył na Ignacego, a jego twarz, ogorzała i nieprzenikniona, była jak z granitu. Był człowiekiem systemu, człowiekiem przepisów, a przepisy wymagały działania. Ale słowa starca o podrzutkach utknęły gdzieś w piersi, przeszkadzając wziąć oddech i wydać rozkaz. Pierwszy nie wytrzymał młody dzielnicowy. Paweł kaszlnął, przestąpił z nogi na nogę i nie patrząc na Ignacego, cicho zwrócił się do leśniczego.
Panie Piotrze, on jest całkiem ślepy, bezbronny. Może poczekajmy chociaż do rana, jakoś to załatwimy.
Leśniczy powoli przeniósł na niego ciężkie spojrzenie. Już miał go ofuknąć za naruszenie procedur, ale w tym momencie do furtki, ciężko dysząc, podeszła zdyszana pani Zofia. Zobaczyła policyjny samochód i serce jej zamarło. Co się tu u was dzieje? Głośno na całą wieś zapytała. Panie Ignacy, żyje pan? A ci czego przyjechali? Widząc scenę Ignacego siedzącego na podłodze z kłębkiem w rękach i dwóch ludzi w mundurach nad nim, natychmiast wszystko zrozumiała. Kobieca intuicja i wiejski spryt zadziałały szybciej niż jakiekolwiek dochodzenie. Zwierzę przyszliście zabrać, tak? Jej głos z ciekawskiego stał się oskarżycielski. Słyszałam, a to nie damy! Człowiek pierwszy raz od 10 lat odżył. Uśmiechać się zaczął, a wy mu ostatnią radość zabieracie. Hieny! Zdecydowanie minęła osłupiałych mężczyzn i stanęła w drzwiach za plecami Ignacego, jakby osłaniając go swoimi szerokimi plecami. Nie bój się, panie Ignacy, w krzywdę nie damy. To była ostatnia kropla. Leśniczy zrozumiał, że siłą już nic tu nie załatwi. Zaraz zleci się cała wieś i będzie skandal na cały powiat. Spojrzał znowu na Ignacego, na jego upartą, niezłomną postawę i coś w jego zatwardziałej duszy drgnęło. Nagle zobaczył nie przestępcę, a żołnierza broniącego ostatniego skrawka swojej ziemi. Dobra, nieoczekiwanie dla wszystkich, a przede wszystkim dla siebie powiedział. Jego głos złagodniał. Słuchaj mnie, Ignacy. Oficjalnie nie było mnie tu. I nic nie widziałem, zrozumiałeś?
Ignacy powoli kiwnął głową.
Zadzwonię do jednego ośrodka rehabilitacji, swoimi kanałami. Może się dogadam, żeby przyjęli twojego podrzutka. Ale to nie będzie szybko, więc masz trochę czasu. Ale jeśli wpłynie choć jedna skarga więcej, przyjadę i zabiorę bez gadania. To na twoją osobistą odpowiedzialność. Karm, opiekuj się, ale tak, żeby ludzie się nie skarżyli i żeby zwierzę było bezpieczne. Jasne?
Jasne. Tak samo cicho odpowiedział Ignacy.
Leśniczy odwrócił się i nie mówiąc już ani słowa ruszył do samochodu. Dzielnicowy Paweł na pożegnanie jakoś przepraszająco spojrzał na Ignacego i pokrzepiająco kiwnął głową. Silnik poloneza zawarczał i ucichł w oddali. Zagrożenie minęło. Ignacy wciąż siedział na podłodze, oszołomiony ratunkiem, który na niego spadł.
No, co tak siedzisz, chłopie? Rzeczowo powiedziała Zofia. Jeszcze się przeziębisz. Dawaj wnoś Znajdę do ciepła, a ja zaraz mu mleczka koziego świeżego przyniosę. Trzeba przecież ratować podrzutka. To już teraz nasza wspólna sprawa.
Minął miesiąc, potem drugi. Listopadowa plucha zmieniła się w skrzypiące grudniowe mrozy, a te z kolei zaczęły ustępować miejsca pierwszej lutowej odwilży. W tym czasie w małej chacie Ignacego i w całej wsi zmieniło się więcej niż przez ostatnie 10 lat. Wilczek, któremu Ignacy dał proste imię Znajda, zmężniał i otworzył oczy. I w tych dziecięco ciekawskich, żółtych jak dwa płomyki oczach Ignacy po raz pierwszy od wielu lat zobaczył odbicie świata bez goryczy i żalu. Reakcja łańcuchowa dobra, zapoczątkowana tamtego wieczoru na ganku, powoli, ale nieustannie zmieniała wszystko wokół. Zofia regularnie przynosiła mleko, a gdy Znajda podrósł, także resztki mięsa. Adam, sąsiad, z którym Ignacy od 5 lat nie rozmawiał z powodu przesuniętej miedzy, pewnego dnia w milczeniu przyszedł z naręczem desek i pomógł ocieplić starą szopę, zamieniając ją w przestronny i bezpieczny kojec. Ludzie zaczęli zaglądać do Ignacego, najpierw pod pretekstem zobaczenia dziwnego zwierzęcia, a potem po prostu tak, żeby pogadać po sąsiedzku. I ze zdziwieniem odkrywali, że ponury odludek Ignacy potrafi nie tylko mruczeć, ale także słuchać, a nawet się uśmiechać.
Pewnego dnia pod dom znowu podjechał znajomy Polonez. Ale tym razem Ignacy wyszedł na spotkanie leśniczemu bez strachu. Przyjechał sam. Nie wchodząc do domu, rzeczowo poinformował, że dogadał się z azylem dla dzikich zwierząt. Jak tylko śnieg stopnieje i drogi staną się przejezdne, przyjadą i zabiorą Znajdę do specjalnego ośrodka, gdzie przygotują go do życia na wolności.
Ty, Ignacy, kawał dobrej roboty! Jakoś niezręcznie dodał leśniczy na pożegnanie, chowając wzrok. Odchowałeś zwierzę! Silny się zrobił!
To była najwyższa pochwała, na jaką stać było tego surowego człowieka. Zagrożenie ostatecznie minęło, zamieniając się w obietnicę prawidłowej i dobrej przyszłości dla Znajdy. Nadszedł marzec. Słońce już po wiosennemu ogrzewało deski starego ganku. Ignacy siedział na stopniu, mrużąc oczy od jasnego światła. Obok niego, już prawie wielkości niedużego owczarka, bawił się w topniejącym śniegu Znajda, niezdarnie łapiąc paszczą słoneczne refleksy. Drzwi skrzypnęły. To przyszła Zofia. W rękach miała talerz przykryty ściereczką.
Masz, pierogów z kapustą napiekłam, powiedziała, siadając obok. Częstuj się, póki gorące.
Ignacy wziął kawałek i jego spracowane palce poczuły żywe ciepło drożdżowego ciasta. Ugryzł. Smak był prosty, domowy, zapomniany. Siedzieli w milczeniu, patrząc, jak bawi się młody wilk. I ta cisza była przytulna i pełna. Nie przytłaczała, a ogrzewała.
Co będziesz robił, jak go zabiorą? Cicho zapytała Zofia.
Ignacy na chwilę zamarł, spojrzał na swoje ręce, potem na Znajdę. Wiedział, że będzie tęsknił. Ale po raz pierwszy w życiu myśl o przyszłości nie wywoływała w nim smutku ani strachu.
Będę żył, Zosiu. Prosto odpowiedział. Po prostu żył.
Patrzył na swojego podrzutka, na to uratowane przez niego życie, które samo o tym nie wiedząc, uratowało jego samego. Dziwna rzecz, los. Całe życie kręcił kierownicą, prowadził wielotonowe ciężarówki po tysiącach dróg, uważając je za swoje powołanie. Ale dopiero ta niewidzialna droga, która zaczęła się od kartonowego pudła na progu i doprowadziła go tutaj, na ten słoneczny ganek, okazała się jedyną, która naprawdę prowadziła do domu. Do jego ostatniej, prawdziwej przystani, którą znalazł nie w ścianach starej chaty, a we własnym sercu, na nowo otwartym na dobro.